Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, Koalicja Polska. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
To nie jest odległa wypowiedź, ale polityka bywa dynamiczna. Pan to mówił pod koniec kwietnia. Rząd nie jest w stanie rządzić. No i co?
I pojawiła się Lewica i rząd już jest w stanie rządzić. No, równie krótko panu odpowiadam. Tak, do momentu, w którym Lewica nie dała rządowi większości w kryzysie parlamentarnym związanym z brakiem tej większości na Fundusz Europejski, no to do tego momentu rząd staczał się, był na równi pochyłej, która mogła doprowadzić do tego, że władzę by utracił. Władzę by utracił rząd Morawieckiego wtedy, gdyby przez jednoznaczną opozycji postawę od samego początku i powiedzenie: nie damy wam głosów dla antyeuropejskiego rządu, na antyeuropejskie pieniądze, wtedy mielibyśmy argument do tych polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy chcą przyjęcia pieniędzy europejskich, że żeby je przyjąć, opozycja musi tworzyć rząd, bo jak póki tworzy rząd Mateusz Morawiecki, to nie jest w stanie zdobyć większości w Sejmie dla tych pieniędzy. Wystarczyło wytrzymać, wystarczyło nie pęknąć, a rząd miałby potworny kłopot. Stało się inaczej, to już jest za nami.
Ja wiem, panie marszałku, ale jest tak, że rządzenie i jego sprawność polega na wygrywaniu głosowań.
Pan widzi?
Pan myśli, że Lewica będzie teraz pomagała w każdym głosowaniu wygrywać Zjednoczonej Prawicy?
Tak. No, nie wiem, mam nadzieję, że tak nie będzie, ale do tej pory pomogła Prawu i Sprawiedliwości w najważniejszej sprawie,
Dla wszystkich oczywiste, wy też chcieliście tych pieniędzy.
na której się ten rząd mógł wywrócić i się nie wywrócił. Więc jeżeli po tym głosowaniu, które miało miejsce, a w zasadzie to nie chodzi o głosowanie, panie redaktorze, bo przecież głosować za pieniędzmi wszyscy chcieliśmy. Wystarczyło doprowadzić do tego, że ten rząd nie miałby większości dla tych pieniędzy. A argument moralny mamy bardzo prosty. W tym procesie obowiązuje zasada pieniądze za praworządność. Więc jeżeli rząd PiS-u, który konsekwentnie jest w konflikcie z Unią Europejską na temat praworządności, to po pierwsze. Po drugie zapowiada, że te sprawy praworządności konfliktowe z Unią będzie kontynuował, to jest rząd, który ma ogromną szansę, że straci pieniądze z Unii Europejskiej, nawet jak je zostanie. I to był argument dla opozycji, by powiedzieć, nie możemy europejskich pieniędzy dać antyeuropejskiemu rządowi, bo on je zmarnuje po prostu. I wtedy moglibyśmy mówić do ludzi z Prawa i Sprawiedliwości, jak chcecie tych pieniędzy, to przyjdźcie do nas, zmieńcie większość. I sądzę, że tacy ludzie by się znaleźli. Dzisiaj ta sprawa jest niestety za nami. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość ma komfortową sytuację z uwagi na to, że Bardzo wielu ludzi związanych z lewicą, którzy bronią tej decyzji, przecież mówią wyraźnie, że tam są punkty wspólne. Mówiąc krótko,
No a pan się dziwi, taki mają program.
dla części polskiej lewicy, nad czym ja ubolewam, wrogiem jest Leszek Balcerowicz, a nie Jarosław Kaczyński. To są ludzie, którzy dalej chcą walczyć z Leszkiem Balcerowiczem, uważają, że to z Leszkiem Balcerowiczem należy walczyć, jakby zapominając, że tu i teraz w Polsce rządzi Jarosław Kaczyński, czy udając, że tego nie widzą.
A nie sądzi pan, panie marszałku, że do tej...
To jest pytanie nie do mnie, tylko do wyborców lewicy, czy oni akurat naprawdę uważają.
A nie sądzi pan, panie marszałku, że do tego odzyskania władzy wystarczyło, pewnej sprawności władzy, wystarczyło ogłosić Polski Ład. On tak naprawdę wpompował w tę ekipę energię, on podniósł sondażowe słupki i on wymusił na Zbigniewu Ziobrze stwierdzenie: nie oddamy lewakom władzy, zostajemy w rządzie.
Nie. Ja nie sądzę, żeby to akurat Nowy Ład, ponieważ Nowy Ład jest takim klasycznym przykładem programu wyborczego. To jest raczej próba, to była próba, myślę, którą podejmuje dzisiaj Kaczyński, odbudowania sondaży Prawa i Sprawiedliwości, jak pan słusznie zauważył, po to, by przeprowadzić przyspieszone wybory. Bo Kaczyński woli mieć sytuację jasną na swoim zapleczu. Dzisiaj musi się dogadywać albo z Lewicą, albo z Ziobro, albo z Gowinem. To jest sytuacja dla niego niekomfortowa. On by wolał mieć jasną koalicję na cały czas rządzenia lub najlepiej bez koalicjanta rządzić i być pełnym panem sytuacji. Dzisiaj Kaczyński, to jest dla niego sytuacja, choć odniósł sukces na dłuższą metę nieznośna, panem sytuacji nie jest, bo by mieć większość, by mieć spokój, no musi się z różnymi ludźmi dogadywać, a on tego nie lubi. I dlatego uważam, że kiedy się poprawią notowania Prawa i Sprawiedliwości, a temu służy ten PR-owski zabieg, którego jesteśmy świadkami, oni muszą dobić do 40% poparcia. Jak dobiją do 40% poparcia, to Kaczyński zrobi przyspieszone wybory po to, by pogonić Ziobrę i Gowina z jednej strony, bo oni będą na pewno do wycięcia przy tych wyborach, a z drugiej strony, by umocnić swoją władzę, bo Kaczyński dzisiaj już ma kontrolę nad wszystkim. Więc wybory jak będą...
Kiedy to będzie pańskim zdaniem?
Jak tylko Kaczyński odzyska zaufanie opinii publicznej. Pytanie, czy je odzyska?
No, panie marszałku, ale szansa jest jedna, jedyna, nieuchwalenie budżetu, więc tu się trzeba na jakąś datę zdecydować.
Pytanie, czy je odzyska? Nie. Panie redaktorze, przecież Kaczyński może w każdej chwili złożyć wniosek o samorozwiązanie Sejmu. I jak pan myśli, jak się wtedy zachowa opozycja? Po pierwsze, Lewica już na pewno taki wniosek poprze, prawda? Bo nie chce innego rządu, powie, nie chcemy rządu PiSu, nie chcemy innego rządu, bo przecież nie chcą go, bo powiedzieli, że w tym Sejmie.
Ale nawet znając wyniki badań, z których będzie wynikało, że PiS samodzielnie te wybory wygrywa?
Wie pan, no ale ja myślę sobie, że po pierwsze Kaczyński może zagrać budżetem. Jeżeli nie złoży wniosku o nieuchwalenie wotum nieufności, to może złożyć budżet i on składa budżet, ma 4 miesiące Sejm na uchwalenie budżetu. A ponieważ Kaczyński ma większość w Sejmie, to dla niego przeciągnięcie przez 4 miesiące prac budżetowych nie wymaga w ogóle żadnych nielegalnych działań, żadnych zakulisowych. Po prostu Sejm będzie dłużej pracował nad budżetem i któregoś dnia prezydent uzyska możliwość rozwiązania Sejmu. Proste, proste. Może to zrobić Kaczyński, to byłaby z punktu widzenia konstytucyjnego skądinąd najmniej kontrowersyjna rzecz, jaką zrobił. Bo prezydent ma prawo rozwiązać parlament wtedy, kiedy Sejm nie uchwali budżetu. I tutaj nic by nie trzeba było naginać, więc Kaczyński ma dziesiątki sposobów do doprowadzenia do przyspieszonych wyborów, jak uzna, że one są w jego interesie.
No i będzie tak, jak bardzo nie chcieliście, aby było, bo to też chyba cytat z pana, że wybory będzie prowadziła ta ekipa.
Ale ja dokładnie, panie redaktorze, ponieważ no dokładnie tak, ja przed tym przestrzegałem. Ja dlatego mówiłem politykom Lewicy, politykom Konfederacji, politykom najrozmaitszych formacji politycznych, także wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, którym tłumaczyłem, że jeżeli następne wybory będą się odbywały w reżimie Jarosława Kaczyńskiego, bardzo trudno będzie określić te wybory jako demokratyczne. To po pierwsze na poziomie ich przebiegu, ale po drugie Jarosław Kaczyński ma już dzisiaj wszelkie narzędzia, by nie uznać wyniku wyborów, po prostu. Jak mu się nie spodoba,
No i co teraz? W jakiej sytuacji jesteście, opozycjo?
No właśnie w takiej, w jakiej jesteśmy, czyli w takiej, że ja mogę panu dzisiaj opowiadać o czarnych scenariuszach z przykrym przeświadczeniem, że one się bardzo często sprawdzają.
Czyli będziemy mieli wcześniejsze wybory i po nich kolejne 4 lata rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Jeżeli opozycja się do tego czasu nie ogarnie, panie redaktorze, jaka dzisiaj jest sytuacja na opozycji?
A co to znaczy ogarnąć się?
Z jednej strony, rozmawialiśmy o tym przed chwilą, Lewica poparła bardzo prawicowy rząd, prawda? Poparła go, tak jakbyśmy tego nie nazywali.
No, ideologicznie prawicowy.
Tak. Okej, ideologicznie. Lewica, ta parlamentarna, go poparła, rozbijając jedność reszty opozycji. Ale co robi ta reszta opozycji? Ona się kłóci, kto jest bardziej prawicowy. Ciągle słyszymy, żeby tylko opozycja nie skręciła na lewo, żeby tylko opozycja była chadecka, żeby była konserwatywna. Czyli wie pan, mamy sytuację w Polsce, w której tak, główną partią rządzącą jest bardzo silna partia prawicowa, jakbyśmy tego nie nazywali, to jest partia prawicowa, w rodzinie europejskich partii sytuuje się na prawo, u konserwatystów. Główną partią opozycyjną jest partia chadecka, bo w rodzinie europejskiej Platforma Obywatelska sytuuje się w chadecji, PSL sytuuje się w chadecji, tylko my, będący w koalicji z PSL-em, jesteśmy jako jedyni maluteńka partia w liberalnej międzynarodówce. Cała reszta w Polsce i mamy lewicę, która jest w lewicowej międzynarodówce.
Panie marszałku, ja to rozumiem, tylko do wyborów, do urn nie pójdziecie wy, Tylko pójdą wyborcy, a oni nie myślą kategoriami chadeków, lewaków, prawicowców, tylko kategoriami nowego Polskiego Ładu.
Oczywiście, ale ja panu tłumaczę, tak, ale mówię panu właśnie o tym, że jeżeli opozycja nie wygeneruje z siebie jasnego przekazu i wizji innej Polski niż Polska Prawa i Sprawiedliwości, Polski, która tak jak tamta jest konserwatywna, to ta musi być postępowa. Ta jak tamta jest religijna, to ta musi być za świeckim państwem. Ta jak tamta jest antyeuropejska i nacjonalistyczna, ta musi być proeuropejska i otwarta na inne narody. Ta jak tamta jest antymniejszościowa, przeciwko wszelkim narodowym, religijnym, seksualnym mniejszościom, ta musi być za tymi mniejszościami.
No to program Lewicy pan zacytował właśnie.
Nie, to nie jest, ale program lewicy, panie redaktorze, być może lewicy idealnej, której w Polsce nie ma, bo w Polsce jest lewica, która na pierwszy gwizdek poparła rząd prawicowy, a pan Zandberg się fotografuje prowokacyjnie pod logiem Orlenu po to, żeby zdenerwować Lipków, bo to dla tych ludzi, ja nie mam poglądów lewicowych, ja mam poglądy postępowe. Panie redaktorze, ja mam poglądy liberalne. Dla mnie dramatem jest to, że w Polsce się uważa, że najbardziej skompromitowaną ideologią jest liberalizm. Podczas gdy tak, lewica w Polsce zafundowała PRL, prawica w Polsce zafundowała, konserwatyści zafundowali obecny rząd Prawa i Sprawiedliwości, a liberałowie w Polsce zbudowali tą nieszczęsną Trzecią Rzeczpospolitą, która, jakbyśmy na to nie patrzyli, jest najbardziej udanym projektem państwowym w ciągu ostatnich kilkuset latach. Ale wszyscy, nikt w Polsce nie mówi, że lewica jako idea jest skompromitowana. Wszyscy mówią, super, teraz w ogóle idzie nowy czas dla lewicy. Czy ktoś mówi w Polsce, że konserwatyzm jest skompromitowany? A gdzie tam? Wszyscy zadowoleni. W opozycji się ścigają, kto jest bardziej chrześcijański i demokratyczny, prawda?
Panie marszałku,
A najbardziej skompromitowani w Polsce są liberałowie i Balcerowicz, czyli ci, którzy załatwili, że mamy to wszystko, co mamy.
po enuncjacjach pana prezesa Banasia opozycja zapowiada cykl wotów nieufności wobec pana premiera, ale także bardzo ważnych członków tego gabinetu i przedstawicieli władzy. Tylko pan wie i ja wiem, że wszystkie głosowania wotów nieufności to zwykle są manifestacje triumfu władzy. Po co to?
Oczywiście, że tak. Znaczy, albo stoi za konstruktywnym wnioskiem nieufności, co mogło się zdarzyć 2 tygodnie temu, stoi realny kryzys po stronie obozu władzy, bo to był realny kryzys, rząd nie miał większości. To wtedy składanie konstruktywnego wniosku wotum nieufności ma sens, bo wtedy jest do czego się odwołać w obozie władzy. Możemy, tak jak panu tłumaczyłem, mogliśmy wtedy powiedzieć, po to tworzymy nowy rząd, żeby miał kto przyjąć pieniądze europejskie. Jeśli jesteś za pieniędzmi europejskimi, musisz doprowadzić do upadku rządu Morawieckiego. To była prosta sytuacja. Dzisiaj ta sytuacja jest zupełnie inna. Jeżeli nie ma kryzysu w obozie władzy, to oczywiście my możemy składać, trudno być przeciw tam wnioskom o konkretnych ministrów, prawda, którzy będą mieli, że łamali prawo, będziemy mieli to stwierdzone we wnioskach, prawda, Najwyższej Izby Kontroli i tak dalej. Ale W oczywisty sposób te głosowania będą miały charakter manifestacyjny. I wie pan, mnie też taka polityka nie bawi. Ja 3 razy w poprzednim Sejmie głosowałem za Schetyną na premierem. Za premierem za każdym razem wiedząc, że nie ma najmniejszych szans, żeby on tam szydło, a później to pokonał. Dzisiaj politycy opozycji nie byli w stanie wygenerować z siebie konstruktywnego wniosku o wotum nieufności w sytuacji, kiedy była szansa, żeby pokonać rząd Morawieckiego w głosowaniu, bo nie trzeba było tworzyć koalicji, bo panie redaktorze, żebyśmy pamiętali o jednej rzeczy. Polska konstytucja nie mówi o tym, że żeby obalić rząd, trzeba stworzyć koalicję. Polska konstytucja mówi, żeby zmienić premiera, potrzeba 231 posłów. Tylko tyle i aż tyle. 231 ludzi wciskających guzik oznacza zmianę premiera. I to można było osiągnąć. Niestety tak się nie stało.
No widać, nie można było.
Dzisiaj można było, gdyby opozycja zagrała w tej sprawie jednolicie.
A czemuście nie usiedli razem w jakimkolwiek momencie do jakiejś rozmowy?
Ale przecież, panie redaktorze, dowcip polega na tym, że siadaliśmy, tak?
Wszyscy razem.
Że przecież te rozmowy były. I nagle jeden z uczestników tych rozmów po prostu odszedł od nich i poszedł sobie do rządu i powiedział, to my was teraz poprzemy za darmo. I nie postawił żadnych warunków. Chociaż od tego głosowania istnienie rządu było uzależnione, Lewica nie postawiła żadnego warunku. Nie wiem, zmieńcie ustawy sądowe, zróbcie coś, gest jakiś pod adresem tych ludzi wkurzonych na rząd Prawa i Sprawiedliwości. Prawda? O tych wartościach, o których mówiłem, które pan niesłusznie przypisuje wyłącznie lewicy, bo są to wartości postępowe, ci ludzie się nie zająknęli, rozmawiając z Prawem i Sprawiedliwością. Nie zająknęli się. Mówią mi o mieszkaniach, że no a wie pan co, a przecież te mieszkania będzie trzeba dostawać za zgodą księdza proboszcza.
Panie marszałku,
No to o tym już Lewica nie dodaje, prawda? No ja mówię oczywiście żartobliwie, ale wiadomo, komu dali te pieniądze.
słucham przedstawicieli polskiego MSZ-u, którzy mówią, że w rozmowach z premierem Czech odnosimy sukces.
No jasne. No.
Próbuję go opisać wartościami. Wiem na pewno, że musimy dołożyć parę milionów euro do tego interesu, że Czesi jeszcze na nic się nie zgodzili i że my się właściwie przyznajemy, tak, zabieramy wam wodę i musimy za to teraz zapłacić.
No jest to, panie redaktorze, no stało się o tyle coś bardzo złego, po pierwsze, że będzie nas to bardzo dużo kosztować, jako Polaków po prostu, z naszego budżetu.
Gdzie się to stało coś złego?
Będziemy musieli za te błędy płacić. Nas kosztuje to także dlatego, że polska dyplomacja nie funkcjonuje. To znaczy ci ludzie, którzy krzyczą od rana do wieczora o wielkiej Polsce, o polityce historycznej, równają do Piłsudskiego i Kazimierza Wielkiego i króla Jagiełły, jednocześnie potykają się o własne sznurówki na podstawowych dyplomatycznych zabiegach. Czechy to jest nasz bardzo ważny sąsiad. Od roku tam nie ma ambasadora.
Od roku nie ma ambasadora w Pradze, natomiast są dyplomaci, którzy zamiast informować Warszawę o tym, że Czesi szykują, bardzo dobrze przygotowują wniosek przeciwko Polsce, to polscy dyplomaci biegali po czeskim Senacie, mówiąc, żeby czescy senatorowie zmieniali swoje ustawodawstwo antyaborcyjne, prawda, w najbardziej laickim kraju na świecie. Być może, na pewno w Europie, a być może na świecie. Oni chcieli, żeby Czechy upodabniać do katolickiej Polski, prawda, mieli taką ideę, że tak powiem, nawracania braci Czechów na wiarę katolicką. Okej.
Premier Morawiecki mówił o chrystianizacji Europy swego czasu, może o to chodzi.
Nie za to biorą pieniądze. Nie za to biorą pieniądze od państwa polskiego, żeby ewangelizować, bo od tego Kościół katolicki ma swoje struktury. Państwo polskie nie powinno się zajmować ewangelizowaniem Czechów, tylko bronieniem miejsc pracy na czeskiej granicy, polskich. Jestem ciekaw, co dzisiaj ci wszyscy liderzy Solidarności, tak klaszczący na tych wszystkich sztandary noszące za tym rządem, prawda, Bóg, honor, ojczyzna, no to oni powinni pójść do swoich członków Związku Zawodowego Solidarność i powiedzieć: kochani, nasz związek popiera katolicki rząd i ten rząd nie będzie bronił waszych miejsc pracy, bo musi się zajmować aborcją w Czechach. I dlatego właśnie Solidarność ten rząd popiera. Tak powinni powiedzieć liderzy Solidarności swoim ludziom tam dokładnie w kopalni w Turowie. Tylko oczywiście tak nie powiedzą.
Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu, Koalicja Polska był naszym gościem. Dziękuję bardzo, panie marszałku, za spotkanie i za czas.
Dziękuję uprzejmie.